Co zrobić, gdy los wciąż stawia przed tobą nowe przeszkody? Gdy zadanie, które zostało ci przeznaczone, zdaje się być ponad twoje siły? Jak pokonać obezwładniający strach i stawić czoła przeciwnościom? Życie Niny już od dawna nie jest łatwe, ani pozbawione trosk. Dwukrotnie straciła bliskich, przyjaciół oraz miejsce, które nazywała domem. Odebrano jej tożsamość, poczucie bezpieczeństwa i radość. By ocalić bliskie jej osoby, jak również wiele innych niewinnych istnień przed zagładą, musi wyruszyć w niebezpieczną podróż w poszukiwaniu tajemniczej planety zamieszkanej przez potężnego maga. Czy uda jej się nakłonić go do pomocy? Nina, ścigana przez żądnego zemsty Alexusa, przemierzy wiele niezwykłych krain. Pozna stworzenia, o których istnieniu nie miała pojęcia. Kto okaże się sojusznikiem, a kto wrogiem? Podczas tej podróży odnajdzie o wiele więcej niż się spodziewa. Zrozumie, czym jest poświęcenie i odpowiedzialność. Odnajdzie w sobie siłę, o którą sama siebie nawet nie podejrzewała. Jak wysoką cenę przyjdzie jej zapłacić za własną odwagę? Wyrusz razem z Niną w niezwykłą podróż, o której na pewno szybko nie zapomnisz. Poznaj, co to strach, wątpliwości, ból i gniew. Daj się ponieść emocjom, pragnieniom i żądzy. Jednego możesz być pewien. Nuda ci przy niej nie grozi.